Powoli zbliża się sezon truskawkowy, a to oznacza, że gmina Puławy tradycyjnie organizuje konkursy związane z dojrzewaniem i zbiorem tych smacznych owoców. Za pośrednictwem swoich mediów społecznościowych urzędnicy ogłosili konkurs na pierwszą łubiankę sezonu truskawkowego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Długo nie musieliśmy czekać na rozstrzygnięcie. W poniedziałkowy poranek pierwsze zbiory dojrzałych truskawek ze swojej plantacji w Pachnowoli przywiozła do gminy pani Marta Miturska. W nagrodę pani Marta otrzymała tablet. Teraz urzędnicy czekają jeszcze na najdorodniejszą truskawkę sezonu. Tutaj liczy się oczywiście waga dostarczonego owocu. Na uczestnictwo w tej zabawie mieszkańcy mają czas do końca czerwca. Przypominamy, że udział w konkursie mogą brać jedynie osoby pełnoletnie. Wyniki truskawkowych rywalizacji zostaną opublikowane w mediach społecznościowych Urzędu Gminy Puławy.
Go G S M. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go G S M, ulica Generała Fieldorfa Nila dwa, Galeria Nowa. Oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.